W kolejnym symulatorze, tym razem R N G. Chodzi tu o to, tylko muszę ustawienia wyłączyć. Nie wiem, kuźwa jeden. No, ktoś trafił miecz jeden do trzech milionów, miliardów, czy tam bilionów. I jak widzicie jeden do ośmiu, jeden do dwóch, jeden do dwóch. Mój najlepszy to jest ten do pół miliona, drugi to jest do trzystu. To jest jakieś gówno, trafiłem do dwudziestu tysięcy. Możemy sobie spróbować wyjąć Excalibura. No oczywiście się to nie uda. To jest czwarty już update. I mamy tak. Są tutaj amulety różne. Ja się craftuję poprzez miecze. Tylko że mnie blokują dungeony. Mam tego i możemy w sumie pójść spróbować zrobić. Tego jeszcze niestety nie mam. Sfuzować można. Mm. Ja mam trzysta dwadzieścia tysięcy, to nawet nie mam z kim walczyć. Są potki w tej gierce, które niby coś dają. W sumie będziemy mogli sobie załączyć tego, jeszcze jednego tego. I teraz tak. Są dungeony i tym lepszy miecz, tym dalej pójdziemy. Jak widzicie, ja się zaklinowałem na tym. Ale może teraz coś by wyszło. Mamy teoretycznie dwa razy lep-, mamy dwa razy szybszy attack speed. Więc czas pokaże, odcinki będą rzadziej, bo mam pracę i nie mam na to czasu. Musicie wybaczyć. Jak będę mógł, to będę nagrywać. Na razie idzie dobrze. W miarę. Czy będziemy w stanie go pokonać? Chyba da. Wow! Tu mamy kolejny dungeon. Strefa E F K jest. Ja nic nie mam z tych bonusów. Bo nie stać mnie na bobuksy. A wy nie wesprzecie mnie niestety. Mm. <laughs> Jezus Mati.
Więc mamy nadzieję, o, Shiny się udało trafić, że coś się uda jednak ogarnąć. E, możemy zmienić amulet już. W sumie to relikt. Tego nie mam. Tego niby mam. Więc jak na odcinku by się udało trafić coś fajnego, to nie obraziłbym się. To tak fest, bo Mati ma piętnaście tysięcy rolek, czyli tego. Ma miecz za cztery bańki. Ja mam za pół bańki tyle samo. Ja rozumiem, że to jest R N G, no ale kuźwa. Najlepsze jest to, że jest, są miecze, których jeszcze nikt na świecie nie ma, nie? Jak są voidowe, zero. Tego zero. Tego pięć. Voidowych ogólnie jest mało. O, ten jest chyba... Tu jest jeden do dwustu miliardów. W sklepie nic ciekawego nie ma. Znaczy, no, nie wiem na czemu patrzę, no bo i tak nie mam Robuxów. <clears throat> Kody już też wszystkie wykończyłem. W questach. Chciałbym tego sacrif-, sacrifice'a, ale zanim ja to zrobię, to trochę niestety minie. dziewięć sekund i spróbujemy sobie Excalibura otworzyć, ale w tym czasie można sobie potki zebrać. Gdzie jest trzecia? Też może do Long Drive nagram, bo kupiłem. Tam jest. I zobaczymy, czy coś poleci. No nie uda się, nie? Na P V P.
Hm, Mati ma farta. Eee, co ja chciałem? P V P. Tego możemy pokonać. <clears throat> Uff, o, na dwa strzały. No i co, z tych mieczy to ich jest dużo, ich jest dosyć dużo. O tych to nawet nie liczę. Najlepsze jest to, że jak mamy indeks, mamy normal jeden do dwudziestu, shiny jeden do dwustu, rainbow jeden do dwudziestu i tu jest voidowy jeden do dwóch milionów. Ja bym był zadowolony, gdybym miał chociażby coś takiego rainbowowego do miliona. Ale nie sądzę, że mi to wyjdzie. Mm-hmm. Gierka ogólnie sama w sobie jest spoko na A F K. No ale wiadomo, R N G. Więc niezbyt ciekawie. Jezus, od kiedy można mieć takie skiny w Robloxie? What the fuck? Chłop jest burgerem. No i chyba nic się nie uda ciekawego trafić.
Wow, Shiny jeden do dwustu. Żeby zrobić... Czekaj, mamy... Eee, sto trzynaście, no to Rainbowa byłbym w stanie z niego zrobić chyba. Fuse Ore. Jest Rainbow, a teraz potrzebuję stu Rainbowów, żeby zrobić ee, Voidowego, nie? Więc niezbyt fajnie. Ale grzmi. Nie, możemy coś porobić, ale nie wiem co, no. Jak on ma jeden do czterech baniek, no. I nie jest to... Co? Czy on byłby w stanie dwunastkę zrobić i trzynastkę? Jakby miał tego, to piętna-, czternastkę też, piętnastkę może. Ha. Dobra, próbujemy i się nie udaje. Aha. E, P V P, info. Potka nam się skończyła. Co to jest za miecz? Czekajcie. Będzie ten? Red Ninja Blade? Nie wiem. Szczerze. Mm. Może jak założymy Gdzie to teraz było? Tu. To się uda. Może. jeden do czterystu poleciał, wow. Drugi jeden do czterystu. Może jeden do pięciu baniek. Ha, ha, ha. Hmm, chyba nie wygramy tego. No. Nawet z amuletem. Jeszcze raz spróbujemy ten miecz wyjąć i będziemy kończyć odcinek, bo nie ma tu co robić na odcinku, jak nie mam bobuksów. Albo dopóki potki mi się nie skończą, to będzie lepsze. Ha, ha, ha. Poczekajcie, bo ja to okno zamknę, bo no, założę się, że to słychać. <coughs> Mm, ranga sześć, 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 zero, trzy, dziewięć, zero. Czy gościu ma tego? Tak, gościu ma tego. Mhm. A najniżej, żeby być w topce? dziewięć miliardów. Wow. Kurde.
Zastanawiacie się, co ja robię. Próbuję wejść na billboard, a co? Dobra, nie chce mi się już kombinować. Teraz wyciągamy miecz i mamy blade. O i chuj. Może jakiś dungeonik? Nie wiem, ten. Może w trakcie poleci. Hmm, hmm, hmm. Nie, no to R N G jest do dupy, nie? W moim przypadku. O, jeden do czterystu, wow. Dobra. To będzie chyba wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, no i cześć.